No to właśnie dzisiaj, hej, cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić mechanizm na kolorowy, ten, nie zwracajcie tam uwagi, ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Pokolorowałam bacona jakoś, nie wiem jak. Czy ja to zrobiłam? Nie, no nie wiem. Nieważne. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić mechanizm. Musicie mieć bruk, szkło, tłok i dźwignię. A później to sobie będziecie mogli zniszczyć. I to jest tak. Później na to robicie tłok. O, to nie tak, tylko tak. No nie chcę się postawić. No jeja. Nienawidzę stawiać tłoków. O! Tłok i... Trochę nie. Zrobiłam to dobrze, ale powinno to być jedno dalej, więc poczekajcie. To powinno być tu. Robicie sobie tak. Kładziecie tłok, tłok i tłok. Tak. To co się... Aha. No i tłok. Tłok. Tłok! Boże, nienawidzę. <laughs> To będzie bekowy odcinek. Dobra, tłok. Stawiacie... Nie to, co ja stawiam. Szkło. Szkło i szkło. I tutaj, gdzie postawiliście szkło, to stawiacie też dźwignię. Proszę, niebieski, zielony, halo zielony, o i żółty. Kolorowe tu macie, a tutaj na górze żółty i ja to chyba tak zrobiłam. Kiedyś dawno i... Dobra. To zrobiliśmy, więc możemy iść na serwer do nagrywania. No, dzień dobry, jesteśmy na serwerze. Tylko pozwólcie, że zrobię sobie jasność, bo nic totalnie nie widzę. Czas. Okej. Jesteśmy na Survival Creeper. Czy my byliśmy w tej... Z Pysią chyba. Jak... Napiszcie w komentarzach, czy byliśmy tutaj z Pysią. Znaczy widzę tam pochodnie, ale no nie wiem. Jezus Maria!
Marian. Proszę mi tu nie wybuchać, Marian. Zabijmy sobie świnkę, bo... Ale chyba mamy jedzenku. Jedzonku. Au! Nie, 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 ty gnoju. I'm sorry. I'm sorry, ale dostajesz w łeb. Czy my to gramy na trudnym? Bo jak tak, to zaraz się wkurza. No tak. Tyle zombiaków? Muszę zobaczyć. Nie no, normalny. Jezus Maria. Strasznie, nigdzie się dostać nie można. Dawno nie wchodziłam na ten serwer, bo ja wchodzę tylko na ten serwer, jak nagrywam Minecrafta. I nie wiem, napiszcie, czy się wam ta seria podoba. Bo jak tak, to będę nagrywać. Będę nagrywać i będę wam dawać, no, żebyście mogli oglądać, jeżeli w ogóle podoba wam się, że nagrywam. I ten. Na przykład nie wszyscy lubią Minecrafta, więc Robloxa też mogę nagrywać. Robloxa, Boże. Robloxa też mogę. A właśnie, mam skórzaną zbrojkę. No mamy jedzenie. On nawet łóżko mamy, ja nie wiedziałam. To mogłam się położyć. Bardzo was przepraszam, nie wiedziałam, że mam łóżko. Chleb. Pysia chyba nam zrobiła ten chleb, nie pamiętam. Dam też link do dwóch kanałów, do dwóch kanałów. Jeżeli w ogóle dostanę te linki, bo muszę jeszcze się spytać, czy mi prześlą te linki. Jak prześlą mi linki do kanałów, do kanału Pysi i Cybera, to wam podlinkuję w opisie. No i jeszcze Bebika podlinkuję. Ale to będę musiała go poprosić, żeby wysłał link. Bo nie umiem tego tak zrzucić, więc będę potrzebować link, skopiuję sobie link i już. Swojego kanału nie muszę linkować, Boże, jak dobrze. Jezus, no nie umiem tam wskoczyć! Aha. Piecem sobie wykopię to. Jestem nobem totalnym piecem. Chyba że mam łopatę? Nie mam łopaty. Nie, no to faktycznie jestem nobem.
No kurde! No zrobiłam schody, Jezus! Czemu ta postać skacze? W ogóle nie wpadłam na pomysł, żeby dzisiaj to nagrać, tylko właśnie Bebik napisał do mnie, zapytał się w ogóle, kiedy będzie Minecraft, bo robiłam właśnie te bacony, bo zauważyłam na YouTube, to sobie zrobiłam tego bacona. I Bebik napisał, no wysłałam mu zdjęcie zrzutu ekranu i Bebik napisał, kiedy jest Minecraft. No ja powiedziałam, że dzisiaj mogę nagrać. I what the fuck, co tu, what? Ej, poczekajcie. Ten, może znajdę jakiegoś slajma. Boże święty! Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Bo ja tu na przykład tak głośno nie słyszę tego, ale chcę, żebyście jeszcze słyszeli. No Jezus! Dźwięki. Wszyscy się teraz będą... Tylko proszę o zbędne komentarze typu nie wzywaj Boga nadarem, no czy coś takiego, bo po prostu powiedziałam, bo się wystraszyłam. Ja tak po prostu mówię z przyzwyczajenia, więc proszę zbędne komentarze. Wszystkie są zbędne. <clears throat> O, tu byliśmy, tak pamiętam. To ja robiłam, bo mi się łopata skończyła, teraz już pamiętam, dlaczego nie mam łopaty. O Jezus. Jezus, myślałam, że to jest Siren Head, nie wiem czemu. Koń, nie strasz mnie. O Jezus. Nie wiem, gdzie w ogóle sobie tak będziemy chodzić, bo dzisiaj chyba nic takiego nie porobimy ciekawego. Bo wioskę zbuduję z Pysią, jak będzie u mnie, bo Pysia jest na wakacjach na działce, więc na razie nie mogę nagrać, bo na 2 tygodnie nie będzie nagrywać nic. A jak przyjdzie do mnie na noc na przykład, to sobie nagramy, zbudujemy wioskę. Mury też zrobimy i zmienimy nazwę świata zamiast nagrywania, bo nazwa świata to jest nagrywanie, chyba widzieliście, jak sprawdzałam w ustawieniach. To nazwa świata to jest nagrywanie, a my, Boże, co ja gadam? W ogóle czemu mi tak szybko jedzenie schodzi, jakby... Say what? Nie, no ja zaraz się zatłukę. Nigdzie wejść, nigdzie zejść. Jakby sprintować mogę?
Piec? Co tu robi piec? I to właśnie jest mój piec. What? Postawiłam piec, jak tu wchodziłam, czy coś? Czy my się kręcimy w kółko? Bo tu jest Herobrine. Bo powiem wam, że w tej wersji Minecrafta może być Herobrine. I no. Mam nadzieję, że nie padnę. Bo jak tak, to już nie odnajdę tych, ale tutaj może sobie gdzieś ustawię punkt odrodzenia. Spawn point. Boże, nie, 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 nie. Jeszcze tutaj, jeszcze sobie zrobię tak, żeby nikt tu mnie nie zaatakował. I jem ten chleb, po prostu wciągam go nosem, żeby mieć tylko serduszka całe. I żeby mi się odradzało życie, bo to jest straszne. I chyba też sobie zrobię kamienny mieczyk, bo chyba mam kobla, albo Pysia ma kobla. Nie, no jak Pysia ma kobla, to będę musiała jej wejść na konto. Nie no, żartuję. Najwyżej będę bez miecza i będę siekierą kopać, ale dobra. Utopiłam się, świetnie.